Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na tę konferencję i dziękuję panu dyrektorowi też za odwagę, że zgodził się przyjąć taki referat, który zwłaszcza na tle, jak zobaczyłem potem cały program, na tle tych poważnych referatów wygląda trochę na żart. Żart, ale powiem, że właściwie od razu przedstawię moją tezę, którą będę następnie udowadniał. Mianowicie, gdyby nie linia Curzona, która wzięła nazwę od nazwiska lorda Curzona, być może, a nawet wielce prawdopodobne, że w tej sali dzisiaj mówilibyśmy po ukraińsku. I stąd ta teza, którą będę mówił. Najpierw zacznę od tego oczywiście, że to prowokacja polega na tym, że oczywiście pewnie mało kto z Państwa słyszał być może w szkole, właśnie słyszano o linii Curzona, o samym Curzonie pewnie niewiele. Dla równowagi sam lord Curzon prawdopodobnie również nie słyszał o Lubaczowie, także można powiedzieć, to działało w obie strony. Oczywiście wiąże się to z linią Curzona, o której się wszyscy uczyli w szkole. Jej przebieg właśnie został przedstawiony w depeszy wysłanej przez lorda Curzona 11 lipca 1920 roku do Moskwy na ręce Ludowego Komisarza Spraw Zagranicznych Rosji Sowieckiej, jego imiennika Georgija Cziczerina. Najpierw zacznę oczywiście przedstawienia tego bohatera, George Nathaniel Curzon, Lord Marquis of Kedleston. Urodził się w 1859 roku w Derbyshire w Anglii, chociaż tam tytuły lordowskie były związane w jego rodzinie z Irlandią. Miał wówczas już 60 lat. Od 1919 roku do 1924 roku pełnił funkcję sekretarza stanu, czyli ministra spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii. Tutaj jest przedstawiony w stroju z okresu wcześniejszego, w stroju wicekróla Indii, czyli był namiestnikiem, można tak powiedzieć, z ramienia korony. Stał na czele administracji tej kolonii brytyjskiej. I teraz, proszę Państwa, paradoksem historii jest, że według mnie, przepraszam nauczycieli historii ewentualnie i młodzież, bo wiem, się w szkole uczą czego innego, natomiast po pierwsze, nie było żadnej linii Curzona jako linii rozgraniczenia, po drugie, Curzon nie był jej autorem. A poza tym się wszystko zgadza, czyli jak w tym dowcipie trochę jak o radiu Erewań, nie wiem, czy Państwo znali z takich czasów sowieckich, to jeszcze pamiętam te czasy. Otóż radio Erewań to była taka przedmiotem żartów.
ośmieszające propagandę sowiecką. I jest taki żart, właśnie anegdota, że telefon do Radia Erewań, czy to prawda, że na Placu Czerwonym w Moskwie rozdają samochody? Prawda, tylko że nie rozdają, a kradną i nie samochody, ale zegarki. A poza tym wszystko się zgadza. I proszę Państwa, trochę jest tym Curzonem. Ja wytłumaczę te nieporozumienia, które funkcjonują w historiografii, więc można powiedzieć, że to podręczniki idą za historiografią, która w tym wypadku, można powiedzieć, nie dość dokładnie bada. Chociaż przynajmniej ustalono jedno, co właściwie zgadzają się historycy, że Curzon prawdopodobnie był autorem tej linii. Ale ja uważam też, że trudno mówić o linii Curzona, tym niemniej oczywiście w 20 roku, natomiast ona została przyjęta później. A to jest ten tekst depeszy. Jak widzicie Państwo, nie wiem, można tutaj powiększyć, jeśli można, dolną część, tak żeby widać było dolną część tej depeszy. Otóż trzeba zacząć od tego, że depesza została wysłana z belgijskiego uzdrowiska w Spa, w którym kilka dni wcześniej spotkali się przedstawiciele mocarstw zachodnich. Przybył tam również polski ówczesny premier Władysław Grabski, prosząc o pomoc w związku z kontrofensywą sowiecką, która zbliżała się do granic, po prostu, która zbliżała się do centralnej Polski. Po wysłuchaniu go podpisano 10 lipca podpisano porozumienie w sprawie właśnie interwencji mocarstw i następnego dnia po wysłuchaniu Curzon proponował w depeszy, tu jest jej kopia z dokumentów ze spuścizny po premierze brytyjskim Davidzie Lloydzie George'u, przechowywana w Westminsterze, siedzibie Parlamentu Brytyjskiego. To jest odpis w zasadzie tej depeszy. Proponował w pośrednictwo aliantów zawieszeniu broni między Polską a Rosją Sowiecką, proponując jako rozgraniczenie wojsk obu stron. Rozgraniczenie, mówię, czyli linię zawieszenia broni, a nie żadną linię graniczną. I stąd to nieporozumienie. Linię, która przebiegała mniej więcej, jeżeli chodzi o obszar na północ dawnego Królestwa Kongresowego, Królestwa, wzdłuż granicy Królestwa Kongresowego, czy też Królestwa Polskiego ustanowionego, nazwanego Kongresowym w 1815 roku, mniej więcej wzdłuż Bugu. I tam się, i decyzją Rady Najwyższej z 8 grudnia 19 roku, a więc pół roku wcześniej, ta linia rozgraniczenia, te tereny na zachód od tej linii Miały podlegać polskiej administracji. Linię tej rozgraniczenia, tę linię nie przesunięto dalej, ponieważ decyzja dotyczyła terenów dawnego Imperium Rosyjskiego, a nie Galicji, która 3 miesiące wcześniej losy Galicji, całej Galicji miały być rozstrzygnięte przez mocarstwa. Formalnie suwerenną władzę nad Galicją w traktacie w Saint-Germain, traktacie pokojowym w Saint-Germain, pokonana Austria przekazywała mocarstwom do późniejszego rozstrzygnięcia. I co się stało? Otóż Grabski podpisał porozumienie, tutaj już nie będę Państwu produkował, podpisał porozumienie dotyczące właśnie o takim, proponujące taką linię zawieszenia broni wzdłuż Bugu, do którego się rzeczywiście wojska sowieckie zbliżały. Natomiast w tym porozumieniu podpisanym przez Grabskiego dzień wcześniej nie było mowy o nic o dalszym przebiegu linii, natomiast było sformułowanie, że jeżeli chodzi o Galicję, to będzie w momencie, linia zawieszenia będzie przebiegała w takiej linii, jakim stacjonowały wojska, czyli jaka była sytuacja na froncie w momencie zawieszenia broni. W tym czasie wojska sowieckie dopiero zbliżały się od wschodu do Lwowa, czyli ta linia powinna przebiegać dużo bardziej na wschód. Tym niemniej właśnie w tym tekście depeszy tutaj znalazła się dalsze słowa o tym, że dalej od granicy Kryłowa, od granicy, w którym się stykała granica dawnego królestwa, trójstyk Królestwa Polskiego, Rosji właściwej i Galicji, linia będzie przebiegała na wschód od Hrubieszowa, na zachód od linii ruskiej i na wschód od Przemyśla po Karpaty. Czyli widzicie Państwo, to nie była żadna linia, w zasadzie były trzy punkty orientacyjne, tak? I teraz, proszę Państwa, jeżeli Państwo znacie mapę Polski, za chwilę jeszcze do tego dojdziemy, to zwróćcie uwagę, że na tym odcinku nasza granica jest prawie wykreślona po linii prostej. Właśnie z tego powodu, że ona nie była tutaj określona, a ponieważ stała się potem punktem odniesienia właśnie to nieszczęsne zdanie, dlatego po prostu zrobiono ją zresztą Sowieci ją zaproponowali po prostu wzdłuż linii prostej, tak żeby zgadzało się z tymi trzema punktami na mapie. Właściwie czterema, licząc Karpaty, tak? Co jest istotniejsze? Oczywiście depesza, i to jest jeszcze bardzo ważne, depesza mówiła o zawieszeniu broni, do którego nie doszło, także nie odegrywała w tym momencie żadnej roli w historii.
Natomiast już w październiku, jak stwierdziłem w dokumentach brytyjskich, już w październiku 1920 roku w dokumentach Foreign Office, czyli brytyjskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, zaczyna funkcjonować pojęcie linii Curzona, związanej prawdopodobnie z tą depeszą, a nie z decyzją Rady Najwyższej z grudnia, którą czasami się w historiografii odnosi, dlatego że właśnie ta decyzja z grudnia dotyczyła tylko części tej późniejszej linii Curzona. Także i Curzon nie był jej autorem, natomiast tutaj był osobą, która podpisała tę depeszę, stąd mówi się o linii Curzona. I teraz jedno, co historycy są przekonani, co do tego są przekonani, to to, że Curzon prawdopodobnie nie był jej autorem, ponieważ nie znał geografii tego regionu. Zresztą powiedzmy sobie szczerze, my sobie wyobrażamy Foreign Office jako wielki urząd na wzór dzisiejszego, ale wtedy to było, nawet po rozbudowie po I wojnie światowej, to była taka instytucja, którą pracowało kilkadziesiąt osób merytorycznych, reszta to byli na przykład woźni, sekretarki, maszynistki, stenotypistki i tak dalej, jacyś urzędnicy biurowi, a natomiast merytorycznie to było kilkadziesiąt osób, z tego Polską zajmowało się tak naprawdę 8 do 10. Część nie znała geografii, był jeden ekspert od spraw polskich, który się nazywał Louis Namier, ale tak naprawdę pochodził z Polski. Uważa się, że on był autorem tej linii, ponieważ urodził się jako Ludwik Bernstein w Woli Okrzejskiej, w majątku na Lubelszczyźnie, majątku, z którego wywodził się Henryk Sienkiewicz. Pochodził z asymilowanej rodziny żydowskiej, czyli spolonizowanej. Jego siostra jest, można powiedzieć, bardziej znana przez swoich dwóch wnuków. Jeden nazywa się Jacek Kurski, a drugi Jarosław Kurski. Także on był bratem babki tych dwóch panów. I w historiografii najczęściej się jemu przypisuje, jakkolwiek Bartłomiej Rusin, który to badał, uważa, że autorem był raczej osobisty sekretarz premiera brytyjskiego Davida Lloyda George'a, Philip Kerr, który wtedy był w Spa. Natomiast po pierwsze Louisa Namiera tam wówczas w Spa nie było, a to była kwestia jednego dnia, więc kwestia skąd by miał wiedzieć Curzon, jak tą linię poprowadzić. Faktem jest, że Philip Kerr przyjaźnił się z Louisem Namierem, mógł też wcześniej wiedzę. Ale warto tutaj zwrócić uwagę, że przeczytałem kilkadziesiąt memorandów w dokumentach brytyjskich Louisa Namiera, który i właściwie proponowana przez niego na początku XIX roku linia rozgraniczenia etnograficznego, czyli takiego, w którym tereny dzieląca bezsprzecznie polskie od bezsprzecznie ukraińskich, przebiegałaby wzdłuż Sanu.
A więc przebiegałaby niewątpliwie na zachód od tej linii. Także byłoby, gdyby to on był ten autorem prawdopodobnie. Otóż ta linia Curzona już funkcjonowała wówczas jako linia Curzona, tak cokolwiek by o niej powiedzieć. Natomiast właściwie przez 20 następnych lat nie miała żadnego znaczenia w polityce. Miała jakieś znaczenie do 23 roku jako punkt odniesienia, ale to powiem jest mało istotne. Natomiast potem, co się dzieje w czasie II wojny światowej? Otóż w marcu 1943 roku na fali pogarszających się stosunków Stalin po zwycięskiej bitwie pod Stalingradem, kiedy ma mocniejsze karty przetargowe, proponuje rządowi polskiemu, emigracyjnemu rządowi polskiemu Władysława Sikorskiego rozgraniczenia wzdłuż właśnie linii Curzona. Później sprawa ta wraca na konferencji pokojowej w Teheranie, gdzie tak naprawdę wyznaczono granicę wschodnią, także to nie Jałta, kolejna mistyfikacja popularnej historii, to nie w Jałcie wyznaczono granicę wschodnią, to w Teheranie. I kiedy Anthony Eden, minister spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii, twierdzi, że nie określono przebiegu granicy w Galicji Wschodniej, Stalin odwołuje się do tekstu depeszy. Brytyjczycy wówczas przywieźli do Teheranu szereg rozgraniczeń. Tutaj mamy rozgraniczenia, to są dwie linie. Zwróćcie Państwo uwagę, linia A i linia B. Linia A jest bardziej na zachód, linia B bardziej na wschód. To są te linie, które rozważano w Komisji do Spraw Polskich Konferencji Pokojowej w Paryżu jeszcze w czerwcu 19 roku jako potencjalnie możliwe rozgraniczenia na bazie rozgraniczenia między Polską a Ukrainą. I co jest istotne, dlaczego w związku z tym mówię, że mówili o Ukraińcu? Otóż pamiętajmy, że punktem odniesienia, proszę tam tą wcześniejszą mapę, wcześniejszą tutaj. O, tutaj punktem odniesienia są postanowienia z 1939 roku, które były granicą między III Rzeszą a Związkiem Sowieckim do 22 czerwca 1941 roku. One, granice te przebiegały znacząco na zachód. Powiat lubaczowski był pod okupacją sowiecką. I teraz, kiedy Hitler zaatakował Związek Sowiecki, wojska Hitlera zaatakowały Związek Sowiecki, Związek Sowiecki postanowił przystąpić do koalicji antyhitlerowskiej, której podstawą był dokument nazywany Kartą Atlantycką, podpisany w sierpniu 1941 roku. Problem polegał na tym, że tam W tej karcie atlantyckiej jego autorzy, czyli Winston Churchill i prezydent Stanów Zjednoczonych Franklin Delano Roosevelt, zadeklarowali, że nie dążą do zdobyczy terytorialnych. A granice Związku Sowieckiego zmieniły się na przestrzeni 1939 do 1941 roku. W związku z tym Związek Sowiecki podpisał kartę atlantycką, od razu deklarując, że rozumie, że ten punkt odnosi się do stanu sprzed 22 czerwca 1941 roku. Mimo że ta granica w pakcie Ribbentrop-Mołotow nie została uznana przez społeczność międzynarodową i wówczas milcząco obaj pozostali przywódcy anglosascy milcząco zaakceptowali ten stan rzeczy. No bo jest wojna przeciwko Hitlerowi, są ważniejsze sprawy niż jakieś tam tysiące, kilkaset tysięcy, ponad 100 tysięcy kilometrów kwadratowych terytorium Polski. Tak, notabene tutaj jest taka anegdota, też taka dygresja. Swego czasu Bismarck w XIX wieku jeszcze wypowiedział się w związku z jakimś kryzysem na Bałkanach, że całe Bałkany nie są warte kości jednego pruskiego grenadiera. I to powtórzono, kiedy dyskutowano właśnie o kwestii granic Europy Środkowo-Wschodniej, że nie, Brytyjczycy wprost napisali, jeden z analityków brytyjskich Foreign Office, że Brytyjczycy nie wyślą żadnego żołnierza tutaj, żeby jakiekolwiek tereny bronić, czy cokolwiek zmieniać w tej części Europy, nie są zainteresowani po prostu. Podobnie, nie, to tak samo było 20 lat później ponad. W związku z tym się nie kłócono. Potem Winston, wprawdzie postanowienia teherańskie zachowano w tajemnicy, ponieważ Roosevelt w obliczu kampanii wyborczej przed zbliżającymi się w pierwszy wtorek listopada 1944 roku wyborami nie chciał sobie zrazić Polonii amerykańskiej. W związku z tym pozostawiono te uzgodnienia w tajemnicy, ale Winston Churchill przez całą pierwszą połowę 1944 roku pracował nad premierem Mikołajczykiem, w tym sensie, że go nakłaniał do zaakceptowania linii Curzona jako takiej. I teraz, proszę Państwa, pamiętajmy, że przechodząc już tam dalej do tej linii, to tak czy tak w tej linii Curzona, czy w tym rozgraniczeniu, które mieliśmy wcześniej, gdyby nie linia Curzona, Związek Sowiecki mógłby te tereny po prostu do siebie przyłączyć. I tutaj jaki jest kontekst tego, o czym może kontekst tego uzgodnienia? To znaczy dalej poszło już prosto, ponieważ tworząc podległy sobie PKWN 27 lipca narzucono tę linię Curzona, Stalin narzucił mu jako rozgraniczenie. Potem zostało to formalnie potwierdzone w układzie 16 sierpnia 1945 roku. I co jest istotne, otóż Trzeba pamiętać, że jeszcze 1 marca 1944 roku sekretarz generalny Komunistycznej Partii Ukrainy Nikita Chruszczow, który stał też na czele rządu Ukrainy Sowieckiej, w Radzie, w Najwyższej, czyli w takim parlamencie, postulował, że granice Ukrainy po wojnie powinny się przesunąć tak, aby objąć wszystkie ziemie etnicznie ukraińskie. Przy czym granice tych ziem postrzegał tak samo, jak postrzegali je twórcy państwa ukraińskiego w 17-18 roku. Tutaj z żółtą, zakreślonej żółtą linią obejmującą Łemkowszczyznę, to są te tereny, do których sobie jeszcze w 20 roku rośli pretensje Ukraińcy. Jak widzicie Państwo, on mówił wprost w tym wystąpieniu, że granice Ukrainy powinny sięgać po Tomaszów, Rzeszów i Krynicę. To, czego nie powie, i cały czas o tym myślał. 20 lipca 1944 roku, kiedy to wojska Armii Czerwonej zbliżały się do linii Curzona, wystosował pismo do Stalina, w którym występował o przyłączenie do państwa sowieckiego powiatów jarosławskiego, tomaszowskiego, hrubieszowskiego, chełmskiego i zamojskiego. Co to ma wspólnego z Lubaczowem? Otóż zwróćcie Państwo uwagę, że nie wymienił Lubaczowskiego. Nie dlatego, żeby nie chciał to przyłączyć, ale po prostu dlatego, że zakładał, że ten powiat lubaczowski w całości pozostanie w Związku Sowieckim. Na dowód tego mogę przytoczyć fakt, że w archiwach we Lwowie znalazłem jedną teczkę dotyczącą rejonu lubaczowskiego z 1944 roku. Dotyczyło organizacji rejonu, administracji rejonu lubaczowskiego. Daty graniczne teczki to 20 lipca, 30 lipca. Czy oznaczało to, że zaczęto organizować? Co się w niej znajdowało? Podania o przyjęcie do pracy w rejonie lubaczowskim. Czyli Chruszczow był przekonany, nie wiedząc o ustaleniach w Teheranie, a być może, bo tego nie wiadomo na pewno, lekceważąc, znaczy uznając, że tak to Sowieci, że po prostu dotrzymują porozumień do czasu, aż im to, póki jest im to wygodne, to tak samo jak teraz trochę, także ta tradycja dalej funkcjonuje, patrzmy memorandum budapesztańskie z 1994 roku.
Że być może można przesunąć dalej. Dodam do tego, że znalazłem też inny dokument w Kijowie, w którym tę granicę poza obszarem Polski na przykład miały sięgnąć po Spisz. Także nie tylko Łemkowszczyzna na północy, ale zamieszkałe przez Rusinów słowackich tereny aż po Spisz. Więc północno-wschodni teren dzisiejszej Słowacji, oczywiście całą Ruś Podkarpacką. I teraz, proszę Państwa, jak widać, Chruszczow o tym nie wiedział, że granica będzie przebiegać inaczej. I nawet dalej po tym fakcie wysłał do Stalina petycję 50, podpisane przez mieszkańców 50 wsi z tak zwanej Chełmszczyzny, czyli z powiatu hrubieszowskiego, tomaszowskiego, proszących o przyłączenie do Związku Sowieckiego. Te petycje zostały sporządzone między 30 lipca a 2 sierpnia. Także dalej zakładał, że w ten sposób niejako przekona Stalina do tej zmiany. Potem, kiedy się go pytał bezpośrednio, Stalin powiedział, że musimy iść na kompromis, bo przecież Polacy domagają się Lwowa z kolei. Więc można powiedzieć, ta linia Curzona była znakomitym argumentem dla Stalina, żeby powiedzieć Brytyjczykom, że sami takie terytorium zaproponowaliście, czyli sami uznaliście, że granica Polski powinna być przesunięta na zachód. Ale jednocześnie dzięki temu, ponieważ dzięki temu granica Związku Sowieckiego, zachodnia granica Związku Sowieckiego w stosunku do granicy sprzed 22 czerwca 1941 roku przesunęła się na wschód. I trzeba tutaj dodać, że jeśli patrzeć na całą granicę, zachodnią granicę Związku Sowieckiego między Bałtykiem a Morzem Czarnym, która była stworzona w wyniku paktu Ribbentrop-Mołotow, więc wszystkie te zdobycze terytorialne lat 39-44, to tylko na odcinku granicy z Polską granica Związku Sowieckiego w stosunku do 22 czerwca 1944 roku przesunęła się na wschód, w wyniku czego Związek Sowiecki stracił, bo my mówimy, właśnie wieszamy psy na tej linii Curzona, że ile myśmy stracili, 170 tysięcy kilometrów na wschodzie, tak. Ale jakby patrzeć, gdybyśmy mieli mieć granicę, tak, rozumiem czas, gdybyśmy mieli mieć granicę według stanu z 22 czerwca 1944 roku, To ta granica, to stracilibyśmy 22 tysiące kilometrów kwadratowych, w tym między innymi cały powiat lubaczowski. Dodam do tego, że, bo już kończąc, że zwracam uwagę, że właśnie dlatego, że ta granica, linia Curzona tak nigdy nie została tak praktycznie wyznaczona, to tak długo trwała potem delimitacja. W latach 46-48 była komisja delimitacyjna, będąca konsekwencją tego porozumienia z 16 sierpnia, która musiała to wyznaczyć w terenie, tak? Ale ona trzymała się tej w miarę linii prostej, dlatego jest taki przebieg linii prostej. Dlaczego ten powiat lubaczowski właśnie wchłonął 8 wsi z powiatu raworuskiego i 4 wsi tam jeszcze z Jaworowskiego, także zwiększył się w tym stosunku, ale za to stracił Hruszów. Właśnie dlatego, że tak <laughs> trzymano się tego ustalenia, które mówiło z 27 lipca, które mówiło o tym, że granica powinna się przebiegać wzdłuż linii Curzona z odchyleniem 5 do 7 kilometrów na korzyść Polski. No to więc mniej więcej się trzymano tej zasady, w związku z tym stąd powiat lubaczowski jeszcze nie tylko został przy Polsce, ale się wzbogacił. Ja wiem, że muszę kończyć, dlatego mówię, że ewentualnie pomnik dla Curzona, chociaż właściwie nie on był ojcem tej linii, pewnie w Łomży też mógłby powstać, albo przynajmniej w Hajnówce. <laughs> Tak, bo te tereny Puszczę Białowieską też przyłączono zresztą, ale później w wyniku przetargów. Także tutaj może leśnicy <laughs> jakiś pomnik gdzieś postawią w Puszczy Białowieskiej. Proszę Państwa, to jest oczywiście pół żartem, ale powiedzmy sobie szczerze, że gdyby nie to, że Stalin właśnie chciał wykorzystać to, co sami Brytyjczycy popełnili w zupełnie innych celach 20 lat wcześniej, to być może by przystał na tę propozycję Chruszczowa. Zwłaszcza, że dodam do tego, że Związek Sowiecki w stosunku do granic sprzed 22 czerwca miejscami posunął się na zachód, bo uzyskał Ukrainę sowiecką, znaczy Ukrainę Zakarpacką, przepraszam, teren Ukrainy, dzisiejszej Ukrainy Zakarpackiej, który należał do Czechosłowacji przed wojną. I co się stało? Kiedy weszły tam wojska sowieckie w czerwcu 1944 roku, zajęły Zakarpacką Ukrainę, po wsiach chodzili, jak opisywał to Andrzej Kastory barwnie, po wsiach chodzili miejscowi komuniści, sołtysi z oficerami Armii Czerwonej i zbierali podpisy analogicznie pod petycjami o przyłączenie do Związku Sowieckiego. Na tej podstawie Stalin wysunął roszczenia, które znalazły potwierdzenie. Władze czechosłowackie z prezydentem Beneszem zgodziły się w czerwcu 1945 roku oddać Ukrainę Zakarpacką. Poza tym jeszcze uzyskano na zachodzie okręg królewiecki, tak, który teraz jest. Także jak widzicie, Związek Sowiecki nie miał oporów, żeby posunąć się dalej na zachód, a tutaj się musiał cofnąć, chciał się cofnąć na wschód. Także dlatego jednak pomyślmy troszkę ciepło o tym lordzie Curzonie. Dodam do tego jeszcze też jest ciekawa rzecz, w tej depeszy, nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, no właśnie nie mam jak podkreślić, ale tam zwracam uwagę, że wymieniono tam trzy miejscowości, czyli Hrubieszów, Rawę Ruską i Przemyśl. I tylko Rawa Ruska została zapisana zgodnie z zapisem polskim, jako Rawa Ruska, przez W. Rawa, przez W. Natomiast Hrubieszów jest w wersji Grubeszow, SH, czyli transliteracja angielska, ale przez G, a nie przez H. Więc nie występujące ani w języku polskim, ani w języku polskim i ukraińskim byłby Hrubieszów, czyli ktoś, no, rosyjskojęzyczna nazwa z czasów pewnie Królestwa Polskiego, a z kolei trzecia miejscowość to jest jako Peremyśl, czyli w ogóle po jakimś ukraińsku, tak? Więc w trzech różnych wersjach językowych funkcjonowały te nazwy. W związku z tym pytanie, kto mu suflował. Być może w pośpiechu po prostu ktoś to w ten sposób zapisał, no i to potem przetrwało. Także nie sądzę, żeby być może sam rzeczywiście Curzon po prostu miał takie zakodowane nazwy, ale ktoś prawdopodobnie te nazwy wpisał, po prostu ktoś mu zaproponował te nazwy. Pytanie, kto do dzisiaj pozostaje niewyjaśnione. Także który jest rzeczywistym autorem tej depeszy. No oczywiście. Na tym chciałbym dziękować. Przepraszam, że trochę przedłużyłem czas.